Znajdujemy się dzisiaj w miejscu, gdzie marzenia spotykają się z determinacją. Rebalance Pilates Studio w Łodzi. Poznajcie Jolę, która po 20 latach w zupełnie innej branży odkryła w sobie pasję do pilatesu, i Justynę, fizjoterapeutkę z głową pełną kreatywnych pomysłów.
Cześć.
Ich historie pokazują, że na zmiany nigdy nie jest za późno. Posłuchajcie, jak odważyły się skoczyć na głęboką wodę i stworzyć to wspaniałe miejsce. Jolu, za kulisami wspomniałaś, że spędziłaś 20 lat w branży spożywczej. To szmat czasu tak naprawdę. Co było tym takim decydującym impulsem, tą taką iskrą, która sprawiła, że postanowiłaś skręcić w stronę pilatesu i otworzyć własne studio?
Szukałam pomysłu na siebie, bo czułam, że w tamtej branży troszkę doszłam do ściany. Dopadło mnie chyba wypalenie zawodowe.
A czemu akurat pilates?
Z pilatesem spotkałam się 3 lata temu. Zakochałam się w zasadzie od pierwszych zajęć. To były zajęcia, które spowodowały, że na moment się zatrzymałam. Bo ja zawsze byłam taka bardzo energiczna, zawsze szybko, zawsze prędko.
Mhm.
Tutaj jednak ten pilates spowodował, że zatrzymałam się na momencik
I już tak chciałaś zostać.
i chciałam tak zostać.
A najpierw były maty, czy już od razu weszłaś na sprzęt?
Nie. Od razu był sprzęt i w zasadzie ten sprzęt cały czas.
Widzisz, że to jest to.
Tak.
<laughs> Krótko i na temat. Powiedz mi, a jak długo zajęło Ci przygotowanie tego pięknego studia? Bo to jest naprawdę prześlicznie. Co było najłatwiejsze, a co najtrudniejsze w planowaniu tego wszystkiego? Bo dopiero startujecie.
Tak, dopiero startujemy. Tak naprawdę studio jest realizacją moich jakichś marzeń. To jest miejsce, które egoistycznie powiem, stworzyłam troszkę pod siebie. To było najtrudniejsze. Myślę, że czas. Wydawało mi się, że mam go mnóstwo, dlatego że tutaj inwestycje rozpoczęłam w grudniu 2024.
2024. Mhm. A powiedz mi, ile tutaj jest metrów kwadratowych? Bo to jest chyba to jest naprawdę duże miejsce. To tak z pozoru z zewnątrz nie wygląda, ale jest tutaj naprawdę sporo.
Mhm. Tu jest około 350 metrów kwadratowych.
No to już sami wiecie, dlaczego tak dużo z fachowcami zeszło i dlaczego od grudnia, a mamy teraz, przypominam, maj.
Maj. Mhm.
Więc to jest pół roku na taką inwestycję. To jest niesamowite. Naprawdę, to jest niesamowite to, co zrobiłaś. Jest fantastyczne.
Dziękuję bardzo.
Powiedz mi jeszcze, co powiedziałabyś osobom, które tak jak ty nagle wypaliły się, mają dość tego, co robiły, myślą o zmianie zawodu, ale boją się, że jest już na to za późno.
Właśnie nigdy nie jest za późno. Tak naprawdę sami się ograniczamy i sami sobie wmawiamy, że czegoś nie możemy zrobić, bo jeżeli Chcemy faktycznie tej odmiany, musimy sobie zadać pytanie, czy my naprawdę tego chcemy. Czy my tylko narzekamy dla narzekania, czy chcemy coś faktycznie zmienić.
Super.
Bo jeżeli chcemy coś zmienić, no to musimy przejść do działań, a nie tylko pozostać przy narzekaniu.
Super, jesteś naprawdę idealnym przykładem na to, że warto walczyć o swoje marzenia i robić to, czego się chce, niezależnie od wieku i to jest świetne. Dobrze, teraz przejdziemy do Justyny. Justyno, jesteś fizjoterapeutką, a pilates stał się Twoją kolejną pasją. Powiedz mi, jak to Twoje doświadczenie dotychczasowe w zawodzie łączy się właśnie z pilatesem?
Od początku swojej drogi, jak gdyby po studiach, trafiłam od razu do studia treningu personalnego i tam pracowałam jako trener, jako fizjoterapeuta, wykorzystywałam różne metody, na przykład taką metodę jak Kinetic Control, która jakby ma bardzo dużo wspólnego z pilatesem. Potem dwójka dzieci, urlopy macierzyńskie i tak dalej. Wróciłam do zawodu właśnie i uderzyłam w pilates.
Świetnie. I z tego co wiem, to szczególnie bliskie jest Ci też podejście low pressure fitness. Opowiedz o tym coś więcej, bo nie wszyscy wiedzą, co to jest tak właściwie.
To jest nowość. To też jest metoda sprowadzona z Kalifornii, tak jak pilates i Balanced Body. Jest to łagodna praktyka oddechowa, która wykorzystuje manewr hipopresyjny, tak żeby pobudzić dodatkowo jeszcze mięśnie głębokie. I to jest idealna metoda właśnie dla kobiet po porodzie, gdzieś, gdzie jest rozejście mięśni prostych, brzucha, albo gdzie jest obniżone są narządy rodne, gdzie jest niewydolne dno miednicy. Także z pilatesem i z kinetikiem łączy się to idealnie.
Czyli Ty podczas swoich zajęć łączysz to wszystko, fizjoterapię, low pressure fitness i ten kinetic, tak?
Kinetic, tak, tak. Wtedy, kiedy jest potrzeba oczywiście, bo nie zawsze jest.
Ale generalnie wyciskasz, co się da. <laughs> Dobrze, wiem też, że jesteś na etapie egzaminu po szkoleniach Pilates właśnie szkoły Balanced Body. Powiedz mi, jakie emocje Ci towarzyszą w związku z tym nowym wyzwaniem i co Cię motywuje do dalszego rozwoju w tej dziedzinie?
Czy myślę, że tutaj przy otwarciu nowego studia to tak stawiamy na jakość, że tak piłujemy te ćwiczenia i te skrypty, <laughs> że niedługo będziemy znać je na pamięć. Więc mam nadzieję, że egzamin będzie taką formalnością, na to liczę. No i klientów też jest dużo, więc mam jak ćwiczyć ten pilates, cały czas szlifować swoją praktykę. No także chyba będzie dobrze.
Po prostu najlepsze szkolenia są przez praktykę, prawda?
Tak,
<laughs> Jest nam w ogóle bardzo miło, że wybrałaś właśnie szkołę Balanced Body. A jak podoba Ci się program tego szkolenia? Czy poleciłabyś też te szkolenia komuś innemu?
Czy ten program wybrałam dlatego, że tam są ćwiczenia dla ludzi, a nie człowiek dla ćwiczenia. <laughs> Że są to taki zestaw ćwiczeń, który rzeczywiście pomaga poczuć się lepiej, można sobie stopniować tą trudność tego ćwiczenia. I tak jak kiedyś na przykład znalazłam taką grafikę, że wychodzenie ze strefy komfortu, że to jest takie wydeptywanie ścieżki naokoło. I z tymi ćwiczeniami pilatesowymi też tak trochę jest, nie? Że my jak gdyby jesteśmy w jakimś miejscu z tym swoim ciałem, organizmem, możliwościami i w trakcie tego treningu możemy sobie tak cały czas wydeptywać coraz więcej, co możemy zrobić na tych sprzętach i w pilatesie i I poczuć się lepiej.
Ale to jest pięknie powiedziane.
Ja mogę się wtrącić, bo pytałaś, czy komuś by poleciła.
Oczywiście.
I Justynka poleciła, bo ja też się szkolę. Jestem co prawda na samym początku tej drogi. Długa jeszcze nauka przede mną, ale też wybrałam Balanced Body.
A jak wrażenie?
Stresująco, natomiast bardzo ciekawie. Bardzo mnie to zainteresowało. Bałam się troszkę, dlatego że jestem spoza branży zupełnie. Nawet trudno mi było sobie wyobrazić, czy ja się po prostu nadam. Natomiast każdy kolejny zjazd powoduje budowanie tej swojej pewności. Tak jak wspomniałam, jestem na samym początku, więc ta droga jest jeszcze bardzo, bardzo długa przede mną.
Ale najważniejsze jest to, że jesteś tego świadoma, wiesz? I to ułatwia. To ułatwia prowadzenie też takiego biznesu i tego wszystkiego. I fajnie, że jesteście w tym we dwie. I powiedzcie mi, jak ta wasza współpraca i takie wzajemne wsparcie pomagają wam w realizacji tej waszej wizji tego miejsca, Rebalance Studio?
Troszkę to w zasadzie bez jakiejś umowy większej podzieliłyśmy. Ja się zajęłam tą stroną inwestycyjną, remont, urządzanie, jakieś sprawy związane z działalnością, jakieś konta, banki i tak dalej, formalności wszelkie, a Justynka zajęła się tą stroną ważną, sportową, <laughs> czyli dobierała zespół.
No, przy wyborze sprzętu też, nie?
Tak, przy wyborze sprzętu tak, bardzo duży udział właśnie był Justyna.
Generalnie na jedną osobę to ciężko, nie? To prowadzenie firmy jednak wymaga wielu papierów.
No jesteśmy w takim tandemie, że w sumie jak...
Tak, no Jola jako klient zwiedzała studia, ja jako pracownik, więc też mogłam sobie powybierać takie rzeczy, które mi odpowiadały, bo jakby no już w tym momencie, kiedy się tworzy coś nowego, to można trochę pogrymasić.
Tak.
<laughs> I na przykład, tak. I na przykład fajne jest to, że mamy tyle przestrzeni, że mogę z każdej strony sobie podejść do klienta. To jest w ogóle mega cenne. Nie? Bo nie zawsze tak jest. <laughs>
A to, że projektowałyście to studio totalnie pod siebie, to wiem dlatego, że słyszałam o czymś takim jak wnęka na nogi w suficie do Cadillaca. <laughs> Powiedzcie mi, bo to brzmi tak kreatywnie i tak niewiarygodnie. Skąd w ogóle ten pomysł i jak to według Was wpływa na doświadczenia klientów albo wpłynie?
Dla wykonawców to oczywiście było w pierwszym momencie niewykonalne. <laughs> Ale jakoś tak doprowadziłam do momentu, że dało się to zrobić. To był pomysł Justyny, bo tutaj mamy przestrzeń fajną, natomiast niską. Musiałyśmy się dostosować do tego, co mamy. I stwierdziłyśmy, że skoro chcemy już mieć Cadillaca, to niech on jakby będzie to znaczy przygotujmy mu takie miejsce, w którym będzie można na nim wszystko zrobić,
Tak.
Mhm.
żeby nas nie ograniczała ta przestrzeń, żeby było można sobie na nim spokojnie stanąć i oddychać, a nie czuć sufitu na głowie, tak jak często <laughs> bywa w innych studiach.
No i też są te pozycje odwrócone, gdzieś na przykład trzymamy w puszkach, jesteśmy nogami do góry, żeby te nogi miały się gdzie zmieścić, albo łagodnie sobie przejść w tym takim chodzeniu jak kot na Cadillacu.
Tak.
Nie, więc na tym nam zależało przede wszystkim.
Tak.
Powiem Wam, że jak już na początku takie rzeczy przeskakujecie, to dla Was nie ma rzeczy niemożliwych, naprawdę.
Jola się mnie pyta, a ile osób, ile klientów w ogóle zrobi takie ćwiczenie? Mówię, no z 3%. Dobra.
Ale o marzenia warto walczyć, niezależnie na jakim poziomie. Słuchajcie, a jakie macie plany i marzenia związane z rozwojem akurat tego studia tutaj? Co chciałybyście osiągnąć w przyszłości?
Chciałybyśmy, żeby to było takie miejsce przyjazne, żeby ktoś przyszedł po dniu ciężkiej pracy, usiadł na fotelach, wychillował, poszedł na zajęcia, wyszedł z taką czystą głową, spokojną.
Ja myślę, że my się nie zatrzymamy za bardzo.
O, też mi się tak wydaje. <laughs> Też mi się tak
Będzie sprzętu więcej jeszcze.
Tak.
Super, dziewczyny, słuchajcie, podzieliłyście się z nami tymi historiami waszymi, to jest przepiękne i przewspaniałe, super inspirujące na pewno dla większości, która będzie to oglądać. Wasze doświadczenia idealnie wpisują się właśnie w takie normalne, zwykłe życie i to pokazuje, że można otworzyć swój biznes, można spełnić swoje marzenia, niezależnie od tego, co się kiedyś robiło. Pokazujecie też, że nigdy, naprawdę nigdy nie jest za późno na realizację pasji, zmiany zawodowe i dążenie do swojego celu. Dziewczyny, my życzymy Wam naprawdę samych sukcesów. Wszystkiego, co najlepsze na tej wspólnej biznesowej drodze.
Dziękujemy.